Witajcie, kochani. Jestem właśnie w górach, w moim ukochanym miejscu. Nie chodzi o jakieś konkretne miejsca, chodzi po prostu o góry. Ja od zawsze kocham góry. Może dlatego, że moje pierwsze szkolne wycieczki były w góry. E, może dlatego, że po prostu tu jest zielono, a zielone wycisza. Może dlatego, że natura jest niesamowita. Po prostu kamyszki, woda, drzewa, wyżłobione skały. To, co się dzieje w górach, jest tak niesamowite, że tego nie można dostrzec nigdzie indziej. To jest coś, co ja kocham po prostu. Jeżeli, kochani, tylko macie możliwość wyciszyć się w tak pięknej scenerii, w jakimś nieznanym zakątku gór, mało obleganym przez ludzi, bo wiecie, trasy turystyczne tak nie wyciszają, kiedy wszędzie dookoła słyszymy głosy, krzyki dzieci albo rozmowy dorosłych szeleszczące różnego rodzaju torebki od chipsów i jedzenia. Natomiast takie górskie szlaki, gdzie dzisiaj akurat jest taki dzień, jak sami widzicie, lekko pochmurny, troszeczkę coś tam kropi. Ja sobie idę z parasolką w kapturze, ale jest po prostu świetnie, kochani, to jest po prostu taka cisza, taki spokój. I słuchajcie, w takim miejscu można naprawdę się wyciszyć, narodzić się na nowo, odnaleźć swój wewnętrzny spokój, swój dobrobyt, zastanowić się nad jutrem. O, zobaczcie, zaczynają chmury się rozpraszać, także to będzie mimo wszystko piękny dzień. Słuchajcie, na pogodę nie mamy wpływu, więc musimy ewentualnie zastanawiać się nad rzeczami, którymi, które możemy zmienić w siebie, w sobie, wokół siebie, przepraszam. Ale na pogodę nie mamy wpływu, więc każda pogoda jest dobra, jeżeli ma się odpowiedni nastrój, odpowiedni strój. Ja dzisiaj wybrałam się tak, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Mam takie, wiecie, kolarki, kolarzówki, jak to się nam nazywa, kolarki, adidaski, bluzę, w razie jakby zrobiło się ciepło, z kapturem i po prostu, no co, będziemy tutaj sobie chodzić, wyciszać się.
I cieszyć się wakacjami. Nie zawsze wakacje gdzieś tam za granicą, że na plaży pełnej ludzi w ukropie są tymi wymarzonymi. Niektórym wystarczy mały potok górski i wewnętrzny spokój. Dajcie znać, czy wy też kochacie góry, czy to nie dla was zdecydowanie. Hej!